Ostatnio was pytałem, czy chcielibyście odcinek, który skupi się na nowych serialach w świecie M C U, które wylądują na platformie Disney plus, czyli nowej platformie streamingowej podobnej do Netflixa, która ma ujrzeć światło dzienne pod koniec tego roku. Tak też przygotowałem dla was dzisiaj właśnie takie zestawienie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście Endgame, to ostrzegam o możliwych spoilerach i zapraszam do oglądania. Falcon i Zimowy Żołnierz. Jak wiecie, w związku z fabułą ostatnich filmów w M C U relacje Falcona i Bucky'ego się nieco zawięziły. No i skoro ostrzegłem o spoilerach, to wiecie też zapewne, że Falcon został następcą i kolejnym kapitanem Ameryką w filmowym świecie Marvela. I czy mi się to podoba, czy nie, to już teraz raczej nieistotne, to fabuła tego filmu zapewne skupi się na wydarzeniach właśnie po Endgame. W momencie, kiedy Falcon będzie stawiał pierwsze kroki jako nowy obrońca z kultową już tarczą, którą wręczył mu Steve Rogers. Bucky zapewne będzie go wspierał na nowej drodze i razem będą wykonywać jakieś misje i zadania. Mogę tutaj tylko przypuszczać, bo oprócz tytułu i w tym wypadku loga nie wiadomo na temat tej produkcji praktycznie nic. Kto wie, być może będzie miał związek z podróżami w czasie? Myślę, że póki co te seriale nie będą szły aż tak głęboko, ale zawsze warto pozastanawiać się, co by było gdyby. Data premiery nie jest jeszcze znana, a sama platforma startuje w U S A dwunastego listopada tego roku. WandaVision. No i tutaj na początku dodam, że nie czaję za bardzo, dlaczego złączyli ten tytuł w jeden wyraz i dlaczego w ogóle nazywają tak te seriale. Wiadomo, ich imiona i pseudonimy niosą za sobą ogromną popularność, ale myślę, że mogliby się postarać o bardziej chwytliwe tytuły. To tak jakby nazwać grę o Tron Daenerys John. No dobra, żarty żartami, ale o czym tak naprawdę może opowiadać ten serial? Bo wiecie, Vision tak jakby, no, nie żyje. Tak też serial może albo cofnąć się do czasów przed Infinity War, albo pokazać nam teraźniejszość, w której Vision przeżył. Kevin Feige, który praktycznie stoi za całym M C U, opisał tę serię jako coś niespodziewanego i zaskakującego. Więc myślę, że serial skupi się na wskrzeszeniu Visiona przy pomocy Shuri, która kto wie, być może zgrała jego świadomość przed śmiercią i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście są to tylko czyste spekulacje, bo więcej danych nam nie podano. Loki. I jest to serial, na który zapewne większość z was czekała. No może nie tyle na serial, co powrót jednego z ulubionych bohaterów w całym M C U. Bo jak wiemy, Loki umarł w Infinity War. Tym razem chyba naprawdę umarł, umarł, bez użycia jakichkolwiek sztuczek. No tak, ale serial musi o czymś opowiadać, więc jak to możliwe? Jeśli nie okaże się, że Loki jakimś cudem przeżył Endgame i Infinity War, to jestem przekonany, że zobaczymy jego losy w alternatywnej rzeczywistości. Tej, w której namieszali Avengersi w Endgame, tej samej, w której udało mu się uciec razem z Tesseractem. Co jest naprawdę spoko, bo alternatywne rzeczywistości otworzyły w Marvelu miliony bramek do nowych historii i pomysłów. W tym też właśnie seriale z postaciami, które z pozoru są nieżywe. W takim razie od razu dodam, że czekam na serial z Quicksilverem, który poległ w Age of Ultron. Miejmy tylko nadzieję, że twórcy nie namieszają za mocno w czasie i rzeczywistości, bo wtedy każdy problem byłby po prostu zbyt łatwy do naprawienia. No ale poczekamy, zobaczymy.
Hawkeye. Mimo tego, że nie pojawił się w Infinity War, to odegrał naprawdę istotną rolę w kontynuacji. Poznaliśmy go nieco bliżej, a teraz będziemy mogli poznać go nawet jeszcze bardziej. Biorąc pod uwagę wszelkie domysły i powiązania komiksowe na temat fabuły, skupi się ona prawdopodobnie zarówno na nim, jak i na jego córce, której z czasem przekaże łuk. Zresztą zapowiedź tego mogliśmy zauważyć już w pierwszych scenach Avengers Endgame, kiedy ją szkolił i nazwał Hawkeye'em. Myślę, że jeśli twórcy rozłożą jego, a raczej ich przygody na serialowy format, możemy otrzymać coś naprawdę ciekawego i wartego obejrzenia. Data premiery jest jeszcze nieznana, ale serial pojawi się ponownie na Disney plus. Będziecie oglądać? Jeszcze tylko szybciutko przypomnę wam o subskrypcji kanału, bo dni do ukończenia wyzwania siedemnastego maja coraz mniej i czas nas goni. Nagrywam ten odcinek w piątek i nie wiem, ile brakuje nam do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, ale myślę, że damy radę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, a chcecie zrobić mi prezent na urodziny, to wystarczy kliknąć w czerwony przycisk na dole. Wielkie dzięki i przejdźmy już do następnego punktu. What If? Tym razem będzie to serial animowany i jest to chyba produkcja, na którą czekam najbardziej. A to dlatego, że jak sama nazwa wskazuje, zobaczymy tutaj wydarzenia z M C U w formie co by było gdyby. Głosu pod animowane postacie mają użyczyć aktorzy, którzy odgrywają ich rolę w filmach. Zobaczymy tutaj rzeczy typu co by było gdyby to Loki odnalazł i podniósł młot Thora, Peggy Carter została Kapitanem Ameryką, czy chociażby gdyby Thanos dołączył do Avengers. Twórcy mają tutaj miliony pomysłów możliwych i gotowych do zrealizowania, a animowana forma daje im właściwie nieograniczone możliwości. Fajnie jakby wzięli do tego projektu twórców animowanego Spidermana czy Netflixowego Miłość, Śmierć i Roboty. Z pewnością sprawdzę tą serię, jak tylko wyjdzie. Ghost Rider. I tym razem serial trafi na platformę Hulu, w której to Disney ma większość udziałów. To właśnie tam będą lądowały produkcje, które odbiegają nieco od rodzinnego loga Disneya. Nie wiadomo na ten moment, czy będzie to spin-off do serialu Agenci Tarczy, jednak twórcy zapowiadają zupełnie nowe spojrzenie na postać Ghost Ridera. No i to właściwie tyle. Ciekawe, czy zobaczymy tutaj Nicolasa Cage'a w jakiejś małej, gościnnej roli. O tym przekonamy się najpewniej dopiero w dwa tysiące dwudziestym roku, o ile nie później. Hellstorm. Serial ma się skupić na dzieciach tajemniczego i potężnego seryjnego mordercy. Twórcy opisują to jako część Marvelowego świata przepełnionego humorem, emocjami i akcją, jednak tym razem zostanie tutaj dodane więcej grozy i mroku. Z racji na klimat produkcji, podobnie jak Ghost Rider, serial trafi na platformę Hulu zapewne również gdzieś w dwa tysiące dwudziestym roku. Na Hulu mają się jeszcze pojawić inne seriale animowane, w tym także przykładowo Howard the Duck, który pojawi się już jako ciekawostka w kilku filmach Marvela. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o seriale Marvela, przynajmniej na tą chwilę. Jeżeli odcinek się Wam spodobał, pamiętajcie o ocenie i komentarzu na dole oraz subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Dajcie koniecznie znać, na jaki serial czekacie najbardziej. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie.